Państwowe placówki są bezduszne. Wychowawcy pracujący na etacie nie są w stanie zapewnić dzieciom opieki, mówi Izabela Kartasińska, psycholog Fundacji Happy Kids.
Duże placówki opiekuńczo-wychowawcze, czyli te, w których przebywa 14 dzieci lub niestety wciąż cały czas więcej niż ta podana przed chwilą przeze mnie liczba, nie zapewniają wystarczającego wsparcia dla przebywających tam dzieci. Tak niestety mówi raport tegoroczny, najnowszy raport NIK-u w dziedzinie, o której rozmawiamy. W dużych placówkach, czyli w państwowych domach dziecka, działania skupiają się głównie na zaspokajaniu podstawowych potrzeb opiekuńczych i niestety podstawowych potrzeb wychowawczych wychowanków. Za mało osób zatrudnionych do przebywających dzieci. Jeśli osoby, które odpowiadają za proces opiekuńczo-wychowawczy w dużych placówkach, nie mają kontaktu stałego z dziećmi, pracują niestety w dyżurach, jest rotacja pracowników, to skutkuje tym, że nie ma ciągłości, jednolitego, ciągłego, stałego procesu pracy z podopiecznym.
Podopieczni o wiele lepiej czują się w rodzinnych domach dziecka.
Rodzinne formy opieki zastępczej zapewniają w porównaniu do tych, o których mówiłam przed chwilą, zindywidualizowany, stały proces opiekuńczo-wychowawczy. To jest system rodzinny zapewniający spójne, jednolite podejście do każdego dziecka i bazuje, co jest bardzo ważne, niezbędne, na budowaniu z dzieckiem relacji, tworzeniu z nim więzi i z punktu widzenia dobrostanu rozwijającego się młodego człowieka, kształtowania u niego zdolności do nawiązywania takich więzi w przyszłości. To jest podstawą dobrego funkcjonowania, zdrowego funkcjonowania jako przyszłej osoby dorosłej. Właściwie w każdym, można powiedzieć, obszarze funkcjonowania tej osoby, czy zawodowym, czy rodzinnym, czy koleżeńskim. Jest to gwarant, jest to bez tego, tego dobrego funkcjonowania nie ma. Muszę powiedzieć, że dla opiekunów zastępczych jest to na pewno praca bardzo trudna. Natomiast te relacje, które budują z dziećmi, z wychowankami, czy te więzi, które powstają pomiędzy nimi, jest to przebogata treść, która wzbogaca ich życie, nadaje wartość im życiu i może stanowić właściwie cel samorealizacji. Także to jest z punktu widzenia wychowawców, osób prowadzących rodzinne formy opieki zastępczej, olbrzymia wartość. To na podstawie oczywiście własnych obserwacji, doświadczenia mogę śmiało powiedzieć, że dzisiaj właściwie przychodzą wychowankowie do swoich opiekunów, ta relacja i ta więź, one trwają, przychodzą z własnymi dziećmi. Natomiast opiekunowie, co widać przy wszelkiego rodzaju spotkaniach rodzinnych z różnych okazji, zyskali bardzo duże grono osób, rodziny.
Fundacja Happy Kids prowadzi 17 rodzinnych domów dziecka.